Pozdrawiam. W sobotę <laughs> o jedenastej czterdzieści osiem. Siema Dominika, co tam u ciebie, jak tam? Co tam? Siema Albert, siema, siema. Siema wszystkim, siemano, siema, siema, siema Maciej, Madzia, Oskar, Michał, elo, spoko Adrian. Spoko, spoko, jak tam w ogóle u was? Piszcie na czacie, jak tam u was. Zobaczcie, ja sobie, wiecie, ćwiczę. Ole łapa siedzi! O ja! Ho. Ho, to jest to. Siema Sebastian, siema, siema. <laughs> Piszcie na czacie, jak tam u was, co tam porabiacie, jak się dzisiaj czujecie po piątku. E, co, no jak się czujecie, no nie? Nie no, dzisiaj na siłce nie byłem, ale dzisiaj idę, nie, łapa siedzi, no nie, to jest po prostu wow. Idę dzisiaj na siłkę, ale albo i nie, albo i nie, jeżeli zdążę przyjechać, bo dzisiaj e, prawdopodobnie jadę na rancho, bo chcę e, na kanale, e, wiecie, przywrócić po prostu klimat rancha u mnie. E, więc, ale to napiszcie mi, siema, proszę nie rób live'a pięciominutowego, tylko dłuższego. Spoko Bartek, spoko. Ja mam wolną chatę, więc słuchajcie, wolną chatę mam, więc po prostu ten live'ik nie będzie taki pięciominutowy, no nie, będziemy dłużej rozmawiać, e, więc będzie spoko. Kochani, w ogóle chciałbym e, na fanpage robić o wiele dłuższe live'y. E, chciałbym te live'y zostawiać na fanpage. Ten live... W ogóle czekajcie, czy ten live może zostać? Może zostać, kij. Siema, siema. No i rośnie, rośnie, no nie? To dobrze. Słuchajcie, co powiecie na to, że live'y tutaj na fanpage będą o wiele częściej niż... No, będą tak często jak na YouTube, albo i częściej. No to wbijaj sobie na siłkę, wbijaj, wbijaj, bo trzeba robić formę! Przez zimę można robić formę, a na lato, jak wyjdziecie na plażę, no to wiecie. <laughs> No to będzie nieźle. Czekajcie.